Ja to, proszę pana, mam bardzo dobre połączenia. Wstaję rano, za piętnaście trzecia. Latem to już widno. Za piętnaście trzecia jestem ogolony, bo golę się wieczorem. Śniadanie jadam na kolację, tylko wstaję i wychodzę.
No ubierasz się pan.
Płaszcz, jak pada. Opłaca mi się rozbierać po śniadaniu?
A, fakt.
Do P K S mam pięć kilometrów. O czwartej za piętnaście jest P K S.
I zdążysz pan?
Nie. Ale i tak mam dobrze, bo jest przepełniony i nie zatrzymuję się. Przystanek idę do mleczarni. To jest godzinka. Potem szybko wiozą mnie do Szymanowa. Mleko, wiesz pan, ma najszybszy transport. Inaczej się zsiadam. W Szymanowie zsiadam, znoszę bańki i łapię E K D. Na Ochocie w elektryczny do stadionu. A potem to już mam z górki. Bo tak, sto dziewiętnaście, przesiadka w trzynastkę, przesiadka w trzysta czterdzieści pięć i jestem w domu. Znaczy w robocie. I jest za piętnaście siódma. To jeszcze mam kwadrans. To sobie obiad jem w bufecie. To po fajrancie już nie muszę zostawać, żeby jeść, tylko prosto do domu. I góra dwudziesta druga pięćdziesiąt, jestem z powrotem. Golę się, jem śniadanie i idę spać.
Prosi się obywatelkę Krawczuk o więcej żyłki do podwieszania plakatu.